Dzień dobry, witamy Basię pierwszy raz.
Witam bardzo serdecznie.
Znaczy, no nie pierwszy. No i, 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 i a, wróżkę Basię, no nawet.
Wróżkę Basię. <laughs> Wróżkę Basię. Nawet wróżkę.
I teraz twój czas.
Mój czas? A co mam powiedzieć? Coś mam wywróżyć. <laughs>
<laughs> No może wywróż y, na przykład, jak y, widzisz Remba T V w przyszłości.
Bardzo dobrze widzę. Bardzo dobrze widzę. Widzę coraz wię- większe oglądalności, <laughs> wskaźniki, zasięgi.
Zasięgi mamy. Po prostu rozwalamy system.
Tak, tak. A że swój ciągnie do swego, wysoka wibracja, wysoka energia. <laughs>
No to ja już w tych terminologii się nie znam, to możesz ty opowiedzieć już teraz.
A, to jest, trochę jest na zasadzie, że przy, przyciągamy ludzi względem własnej energii. Im wyższą mamy wibrację, energetykę, czyli jesteśmy w energii miłości, wdzięczności, spokoju, wszystkiego takiego, wszystkich wyższych wibracji, tym spotykamy ludzi o wyższej energetyce. Jeśli natomiast mamy syndrom ofiary bądź kata, każda ofiara znajdzie swojego kata i każdy kat znajdzie swoją ofiarę. Więc jeśli ktoś narzeka na plan, że plan jest do D, że, że jest beznadziejnie, <laughs> tak, że jest bezna...
Posłuchajcie właśnie, co Basia mówi. Szczególnie to do nowych statystów, którzy zaczynają.
tak, że jest beznadziejnie, to jaki syndrom, jaki syndrom ofiary macie w sobie, że takie plany przyciągacie?
Jak jest beznadziejnie.
<laughs> Więc, więc im bardziej narzekają niektórzy, bo jest długo, no to macie w sobie coś nieprzepracowane, więc <laughs> zobaczcie, co macie w środku.
A, a, a przy okazji, jeżeli Basia już jest na naszym kanale, ja Basi wizytówkę mam. Jeżeli będziecie chcieli się z nią skontaktować, to oczywiście
Za...
prosta sprawa.
<laughs> Prosta sprawa. Wiadomo.
No, a dzisiaj jesteśmy na planie, naprawdę jest, no, <laughs> nie wiem co powiedzieć, no, po tym co ty powiedziałaś, to po prostu jest plan cudowny. Chociaż siedzimy w takim miejscu, ale tak nas przywiewa, a wszyscy w słońcu, a my siedzimy tam, pani Weronika Książkiewicz, nie, no nie narzekam.
Jak ja jestem, to jest zawsze plan cudowny. No ale źle ci?
A tym bardziej, że jeszcze mam fajną rozmówczynię i to jest twój czas, żebym nie zagadywał.
No to jest mój czas. I, a, i jeszcze jedno. Jestem dobrą wróżką, bo niektórzy myślą, że, że nie wiadomo jakie czary mary robię. Nie, ja odklątwiam.
No właśnie, Basia, co robisz? Jakie czary mary tam?
Jakie ro- e, odklątwiam, jeśli ludzie mają...
<laughs> Uważaj, schodek, żeby się nie przewróciła teraz.
Okej.
I sobie będziemy szli.
Odklątwiam, czyli jeśli ktoś ma klątwy jakieś nad sobą, yy, ale nie robię na kimś rytuałów, tylko ściągam te rytuały. <chuckles> E, ogólnie oczyszczanie czakr, wszystko co dobre, żeby jak najlepiej było. W ogóle warto pracować nad własną energetyką, żeby, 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 żeby też lepszych ludzi spotykać.
No i, i ten. A w ogóle jeszcze tak abstrahując od tych tematów wróżbiarskich, to żeby tak już dopiąć klamerkę, to zapytam, jak w ogóle wpadłaś na to, żeby statystować?
Mhm.
Bo jako że to jest kanał dla statystów, opowiedz coś też dla tych osób, od kiedy statystujesz i w ogóle skąd w ogóle taki pomysł, żeby przyjść na plan?
E, skąd? E, a to było ciekawe, bo, y, ja jestem ogólnie słoikiem, jestem z okolic Gorzowa Wielkopolskiego, a dokładniej Łęgowa.
To gdzieś tam żużel tam bardziej niż piłka nożna.
<chuckles> Tak, tak, tak.
<laughs>
Y, I po prostu tutaj w Warszawie była szkoła wróżbiarska. No i <chuckles> tak, i od wróżbiarstwa wszystko się zaczęło.
A jednak od wróżbiarstwa wszystko się zaczęło. No jednak.
No i pojechałam, y, przeprowadziłam się ze względu na szkołę wróżbiarską, bo przez rok dojeżdżałam, y, praktycznie co weekend <chuckles> po pracy. <chuckles> Tak, tak, przez rok, rok i, e, po prostu po pewnym czasie stwierdziłam, że nie, nie wytrzymam fizycznie, <laughs> psychicznie <laughs> tego, bo prak- no nie miałam dnia wolnego dla siebie.
Naprawdę? O. Mhm, rozumiem, tak. Strasznie.
E, no i zaczęłam wróż-, to znaczy też wróżyć, na infolinii, e, pracowałam.
Tak? Na infolinii?
E, a tak, tak, tak. E, tak, ale jest infolinia zero siedemset.
Jest taka infolinia? zero siedem.
<laughs> Ale serio, zero siedemset dla wróżek.
Znaczy zero siedemset to się kojarzy wszystkim dla wróżek, no okej.
Dla wróżek. E, skojarzy się z czymś innym, ale dla, e, wróżki też są pod zero siedemset. E, I ogólnie em, nie wiem, kto mi powiedział, że, że można w telewizji, ale ktoś ze znajomych, ale ja poszłam na casting.
Mhm.
Ja poszłam na casting, e, i po raz pierwszy statystowałam, że dostałam telefon, czy będę statystką, a ja tak, tak!
<laughs>
<laughs> Taka podniecona, podekscytowana. I, e, i poszłam po prostu statystować. I, y, nie wiem, miałam Dwa, trzy miesiące przerwy, bo nie wiedziałam, że można tak, że, że, że jest, e, że jest strona internetowa, że, <laughs> że można tak szybko, <laughs> łatwo i codziennie. E, no i ja miałam tak dwa, trzy miesiące przerwy i później wzięli mnie na plan. Ja myślałam, że to kolejny paradokument, i <laughs> bo pierwszy mój plan to był paradokument. E, ja byłam święcie przekonana, że nie można w takich filmach jak Wegi, że, <laughs> że to trzeba mieć tak.
Jezu, co wy z tą z Uwegi widzę, że zagrać to jest wydarzenie. Je, jednak, je, jednak lubicie tego Wegę. To jest sensacja.
Ale, ale po prostu siostra mi nie wierzyła, że ja u Wegi.
Kino, kino akcji. I co, jak zobaczyła cię, to co powiedziała?
Siostra mi nie... To z, to z, wiesz co? To, to był okres, że mm, je, słyszałam o Wedze, ale tak nie oglądałam Wegi, więc tak...
Mhm.
<laughs> Znaczy, siostra tak do, do mnie nie dowierzała. No, no gdzie u Wegi i tak dalej, że to trzeba jakieś castingi.
<laughs> A teraz proszę bardzo. Basia po kilku miesiącach, czy tam nie wiem, czy kilkunastu, już w wielu produkcjach jednak jesteś, jesteś, gdzie widać.
Jest, jestem. Jestem i mnie widać.
No nikt te, nie oszukasz tego. Widać cię, byłaś, nie oszukasz przeznaczenia, okej.
Nie oszukam przeznaczenia.
Ale super, nie no i właśnie, wła-, no, a tak?
Promuję zdrowy tryb życia.
No to może zapromuj, bo ja na przykład zdrowo się nie odżywiam, bardzo, bardzo niezdrowo.
No, przed chwilą zjadłam batonika, no nie wiem, czy to <laughs> może nie zdrowo, ale, ale jabłuszko.
A tak, że, a rzeczywiście. Ale to tego nikt nie widział, to było poza wizją.
To było poza wizją.
I ten, ale właśnie i dlatego zachęcam was, oglądajcie REMBA T V, bo na przykład taka, takie rzeczy tylko u nas, na naszej telewizji.
Tak. Zdrowa żywność.
No i, za, i zawsze mówię, żeby jakiś taki dżingielek, to Basia powie, oglądajcie REMBA T V.
Oglądajcie REMBA T V.
No, nie ko-, to, to nie znaczy, że kończymy tą rozmowę, bo jeszcze idziemy sobie spacerek.
Tylko u nas. No, to nie.
Jest, słoneczko wyszło, chociaż przywiewało od rana, jest taka polska złota jesień, tak zwana. Nie, nie no, Basia, no jest pięknie. Piękne okolice. I dzięki właśnie takim planom można naprawdę w fajnych miejscach się znaleźć i poznać fajnych ludzi.
Spotkać różnych ciekawych ludzi.
No. Ba-
A jak się zacznie też statystować, to można później epizody różne fajne zdobyć.
tak, to może można, oczywiście.
No, wszystko można.
Na przykład Kajetano chwali sobie kanał, bo dzięki temu oglądalności jego filmów dostał trzy role. No muszę się... Ja, ja, <laughs> może ty też.
O, to może ja też dostanę. Może ja też dostanę.
<laughs> To wizytówkę. To teraz taka krótka wizytówka w, w trakcie filmu.
<laughs> No bo...
Powiedz, jak masz na imię i zrobimy profilek.
Muszę coś pokazać.
<laughs> Nie, nie rozbieraj się.
<laughs>
Ojej, nie no, chętnie na pewno każdy chciałby zobaczyć, co nie? Co, co masz tam do pokazania? Nie no, dziewczyny są super. Także fajnie, ale zobaczcie, no jest naprawdę super. Ale zobaczcie, nigdy byśmy tu, tu nie przyjechali w to miejsce, nie? Ja w ogóle pokażę tutaj tak ogólnie tą, w ogóle tutaj te bloki, nie blokowiska.
Bloki.
Nie no, ale super jest i, i tam my w zakamarku gdzieś, no. I teraz Basi czas, bo ja przerwałem, przepraszam.
Oj, e, ojej, ale ja w tej chwili zastanawiam się, co mogę jeszcze powiedzieć.
Nie no, zachęć ich do tego, żeby się do ciebie odzywali, jeżeli ktoś chce, bo nigdy nie wiadomo.
E, zachęcam do tego, żebyście się do mnie też odzywali. Jeśli też macie jakieś pytania do kart, a sprawdzalność kart jest u mnie bardzo wysoka.
<laughs>
Powiem ci, że jedna osoba, która nie wierzyła, która chciała mnie sprawdzić, teraz jest moją stałą klientką.
Mhm. Ja osobiście w tym temacie się nie wypowiem, bo nie znam się na kartach, na wróżbach i tak dalej.
Nie korzystałeś?
I nigdy, ale być może, kto wie, no po tej rozmowie zobaczymy.
<laughs>
Przemyślę sprawę. Nie, ale tak, zachęcam. Koleżanka, zresztą jesteś na planach, także ludzie cię tam spotykają, także...
Jestem dobrą wróżką, tylko dobra, biała, czysta magia, tylko energia miłości, wdzięczności.
Yy, ale, ale jeszcze z tego, co słyszałem, że nie wiem, czy dobrze słyszałem, przyczekaj, bo coś tutaj patrzę, co, że ten, że masz jakiś też, yy, jakiś live robisz tam na stronie, bo tak?
<laughs> Tak, tak, ale teraz na fejsie robię, teraz na fejsie robię, bo nie wiem, czemu mam problem jakiś taki z YouTube'em, ale może ty mi pomożesz.
No to możesz powiedzieć o tym. Nie wiem, no raczej, raczej nie bardzo, ale ja, ja to jestem tylko od tej pałki trzymania i mogę robić.
<laughs> Okej. <laughs> Okej.
Ale, ale nie, tam porozmawiamy zaraz, jak wrócimy, może ktoś tam pomoże.
Ale na fejsie, na fejsie robię live'y.
Mhm.
Eee, wolałabym na YouTubie, ale mi jakiś taki prob- problem wyskakuje, więc może, ale ktoś może mi pomoże.
To nie wiem. Ja na przykład z, z przesyłaniem filmów, który zaraz prześlemy z tobą, nie mam problemu. Mam swój kanał. <laughs> Jestem tym dyrektorem i no niestety, no, taki przywilej dyrektora.
No i super. Ja na razie jestem panią Facebooka. <laughs>
<laughs> Fana Facebook. Także kurde, Basia, no fajnie, że zgodziłaś się porozmawiać. Jeszcze jest swój czas, możesz mówić opór. Czas jest nieograniczony, wiesz. To jest tak jak zawsze powtarzam, telewizja nasza dla nas, to nie jest moja.
Mhm.
Ja sygnuję ją tylko swoim nazwiskiem, ale wiadomo, że już ten O, skręcimy sobie tu w prawo, bo będziemy wracać, bo może nas będą tam potrzebować na tym planie w końcu.
I nasza telewizja jest prawdziwa.
No właśnie.
Tutaj jest czysta prawda.
Tylko i, i, i lecimy zawsze live. Tak jak z Basią teraz rozmawiam, to jest na to dowód, nie? Która nie, nie.
Jak się pomylę, to się pomylę, trudno.
<laughs> Tutaj nie ma dubli niestety.
Nie ma dubli.
Nie tak jak kręcimy jedną scenę, która tutaj, ale, be, ale beznadziejna scena, której ja bym już to dawno telefonikiem skręcił, co nie?
pięćdziesiąt razy przechodzisz.
A oni to robią. Jezus, i... No ale dobrze, godzimy się z tym, tak?
Z prawej strony, z prawej strony, z lewej strony.
Jesteśmy z tym pogodzeni.
Teraz z góry kręcimy, teraz z dołu kręcimy.
Ale jesteśmy z tym pogodzeni, że przy, przy, przychodząc na plan, jesteśmy przygotowani, że plan będzie trwał osiemnaście godzin.
I dwadzieścia razy. Można schudnąć.
Może trwać dwie godziny, dwadzieścia minut, czasem dwie minuty. Damy radę.
I można schudnąć na planach.
No tak, jedząc jabłka. Na diecie jak Basia. To tak.
Nieważne, że wcześniej batonik.
No tak, to, no tak, ten batonik. Cie, cie, ciekawe, gdzie, wrzu-, gdzie wrzuciłaś papierek?
Tutaj
Czy do kosza, czy wyrzuciłaś na trawnik?
wyrzuciłam. Ej, widziałeś, przecież wyrzuciłam.
Do kosza?
Przy tobie wyrzuciłam.
A nie, nie zwróciłem uwagi. <laughs> No dobrze, wierzę ci. Także z Basią, no jeszcze jest jej cały czas czas. Znaczy?
Kręci się?
Halo?
Kręci się?
Kręci się.
A, okej.
Jeszcze kontynuujemy końcóweczkę, także na zakończenie, żeby tak spuentować naszą całą... Ale zobaczcie, no przecież jeszcze wam pokażę. Zobaczcie, jakie to są okolice w ogóle, niesamowite, nie? I te blokowiska, i to wszystko. Dlatego warto być na Remba T V.
Jak była scena, gdzie... Tak.
Sama Basia nawet się zgodziła. I ten, fajnie, że wi-, widzieliśmy.
Czary mary, a na koniec czary mary.
No dobra, zrób.
I nie ma. <laughs>
Uwaga, już Basi nie widać, także ja już kończąc, ale tylko słychać, pozdrawiam was, oglądajcie Remba T V, polecam.
A słychać, a słychać jak Harry Potter. Pozdrawiam również.
I dziękuję Basi za wywiad, piąteczka.
Gło... <laughs> Pa, pa.
<laughs> Cześć, trzymajcie się. My wracamy do pracy, bo my generalnie jesteśmy w pracy cały czas. Tylko sobie pozwoliliśmy na chwilę takiej, no, jak to się mówi?
Debaty. De, deba, debaty.
De-, debaty, debaty. Także trzymajcie się, Remba T V, oglądajcie i cześć. I zaglądajcie do Basi. Pamiętajcie o niej, no.
A ja wszystko widzę.
<laughs> Je-, jeżeli ma taką wykrywalność, <laughs> to zaglądajcie.
Ja wszystko widzę. Ja, ja wiem, kto mnie ogląda.
<laughs> Na pewno będziecie Basię oglądać. No cześć, trzymajcie się.
No, papa.